Ze mną tym razem, proszę Państwa, wielki człowiek, którego przedstawiać nie trzeba, ale i tak przedstawię, Piotr Gruszka. Piotrze, jak zawsze bardzo przyjemnie Cię widzieć.
Cześć. Wzajemnie.
Drogi Piotrze, może zacznę od tego, jak tam życie na sportowej emeryturze?
No bywało lepiej, bywało lepiej, ale sobie radzę, tym bardziej, że mam przyjemność korzystać z tej emerytury, czyli znać ludzi, których poznałem poprzez swoją przygodę siatkarską i mieć przyjemność z nimi mieć kontakt i się spotykać.
Mhm.
To jest coś wspaniałego, że można się spotkać z ludźmi i z nimi wymieniać się w realnym świecie, w którym żyją. Każdy żyje w innym świecie.
No to jakie nowe pasje wskoczyły, kiedy nagle okazało się, że jest trochę więcej czasu niż codzienne treningi?
Szczerze to zacząłem się bawić tak troszkę bardziej amatorsko, że tak powiem, fotografią, bo zawsze się bawiłem.
O!
I ostatnio miałem pierwszą sesję za sobą i co było dziwne, że tą sesję jak zrobiłem, to miałem od razu kilka zamówień na kolejne zdjęcia, więc to jest coś dla mnie ciekawego.
Ale czad. Czyli, ale w ogóle fotografia w sensie postaci osób.
Fotografia, portrety bardziej, tak, bo myślę, że ja generalnie zawsze uważałem, że w oczach dużo widać, więc jakby chcę widzieć ludzi, ich emocje i to chcę starać się przenieść na zdjęcia i w to się bawię, a tym bardziej mam wspaniałych nauczycieli, chociażby w postaci Agaty Secz, przyjaciółki też Marcina Gortata, więc to wszystko ma, wszystko się gdzieś łączy jakby, do tego, żeby moje pasje rozwijać.
Okej. Tak jest. Pozdrawiamy serdecznie. Mhm.
Zacząłem też morsować, w ogóle nie wiem, czy to jest pasja, czy nie, ale jestem w szoku, że drugi raz w życiu byłem, bo zawsze mnie namawiali.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja raz byłem i nie wlazłem. Stanąłem nad tym przeręblem i mówię, no nie idę.
Ja byłem raz i to, co mi się podoba, że z tygodnia na tydzień coraz więcej osób zachęcam do tego i to jest fajne.
Mhm.
Także na pewno nie jest nudno, jest inaczej, na pewno, bo dla wszystkich jest inaczej, ale funkcjonujemy, żyjemy i korzystamy po prostu z życia. Korzystam też z tego bycia w domu, bo nie zawsze to miałem tą możliwość.
Jasne. A czy w tym całym nowym czasie jest miejsce na przykład na gry komputerowe albo jakiekolwiek tak naprawdę?
Szczerze, ja nigdy nie grałem. Nie, moi koledzy z drużyny, czy narodowej, czy klubowej, wiem, że kilku grało w różne gry.
Mhm.
Ja nie miałem, próbowałem zawsze, ale nigdy mnie to nie wkręciło tak bardzo, żeby przy tym zostać. I może dobrze, bo się skoncentrowałem na sporcie, ale mój syn, który jest wielkim miłośnikiem na przykład piłki, jest piłkarzem, on ma naprawdę, jest mały, ale 10 lat ma, ale się rozwija i on tą piłkę lubi, ale ten wolny czas potrafi spędzać z kolegami, grając właśnie na komputerze i nie chcę mu tego zabraniać.
Mhm.
To jest taki czas, taka przyszłość.
Jasne.
Oczywiście rozumie nas, jak mu chcemy ograniczyć w jakimś sensie to, ale to jest dla ludzi, to jest dla ludzi i cieszę się, że potrafi rozróżniać czas na bycie aktywnym, na bycie też aktywnym może komputerowo, ale nie chcę mu tego zabraniać, bo tak świat funkcjonuje, więc...
Mhm. A sam gaming, e-sport, wiem, że byłeś na jednej z dużych imprez e-sportowych, widziałeś te tłumy kibiców. Widzisz podobieństwa w rywalizacji sportowej i tej e-sportowej?
Powiem szczerze, jeżeli chodzi o otoczkę samą, to jest niesamowite, bo widać emocje u ludzi, którzy grają. Widać emocje kibiców, którzy kibicują, ludzi, którzy są związani z tym.
Mhm.
I ja grałem w Spodku na przykład kiedyś, gdzie miałem przyjemność tą imprezę zobaczyć. Ja tam grałem mecze, było kilkanaście tysięcy ludzi, ale jakże zdziwienie było, jak zobaczyłem te kilkanaście tysięcy ludzi na właśnie ludzi obserwujących i sportowym, więc to był dla mnie kosmos.
Jasne. W evencie sportowym.
Fajne, bo to ludzie, nie każdy jest taki sam, więc każdy się spełnia w czymś innym. Jeżeli ludzie to ludzie lubią, ludzie oglądać lubią takie gry, kibicować, więc jakby otoczka sportowa jest bardzo podobna i to jest, dla mnie nie, ale jeżeli inni to lubią, ja fascynuję się szybkością tego, co się dzieje na ekranie.
Jasne.
Bo ja kiedyś bawiłem się w takie coś, ale to dla mnie, zanim ja kliknąłem sobie te klawisze, to było już powiedzmy po grze, ale to, co się dzieje, ta koncentracja, to wszystko. I jedno, co się nie zmienia, z tego, co rozmawiałem, to jest z ludźmi też, jedno, co się zmienia, żeby być tym najlepszym, trzeba po prostu się temu poświęcić.
Trzeba pracować.
I to jest, tak wygląda na to, że dużo wspólnego mamy.
Jasne. Tak jest, tak jest, słuchajcie. No jak widzicie, jakieś jakże piękne słowa od Piotra. Piotrze, dziękuję ci serdecznie.
Dzięki bardzo.
Przyjemnego oglądania e-sportu w takim razie. No i cóż, wracamy do studia.